Karol i Marta Nawroccy pojawili się 29 listopada na uroczystej gali z okazji dwustulecia Teatru Wielkiego, Opery Narodowej. Wydarzenie prowadziła Grażyna Torbicka, a transmisję zapewniła Telewizja Polska. Wśród licznych gości znaleźli się przedstawiciele władz państwowych, gwiazdy oraz para prezydencka. To właśnie ich wejście wywołało największe emocje. Gdy Torbicka uroczyście powitała Karola i Martę Nawrockich, publiczność zareagowała mieszaniną oklasków i buczenia. Choć brawa były głośne, nie zdołały całkowicie zagłuszyć negatywnych okrzyków, które wybrzmiały z kilku miejsc na widowni. Para prezydencka wstała, by pozdrowić zgromadzonych, jednak reakcja sali stała się jednym z najbardziej komentowanych momentów wieczoru. Gdy prowadząca przeszła do powitania kolejnych gości, w tym marszałek Senatu Małgorzaty Kidawy, minister kultury Marty Cienkowskiej czy ministra finansów Andrzeja Domańskiego, sala odpowiedziała już wyłącznie gromkimi, pozytywnymi brawami. Kontrowersje pojawiły się więc tylko przy nazwiskach pary prezydenckiej, co wywołało dyskusję o nastrojach społecznych i politycznych podczas tak doniosłej uroczystości.